Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Jak widać na załączonym obrazku, kontynuujemy serię glony. Z tym, że tutaj mam inny plan na te glony, ale muszę Wam najpierw ogólnie pokazać, co tu się wyprawiło. Takie są gloniska, a tutaj <laughs> zobaczcie na to. Masakra, to pływa wszystko. O, nie, widać? Widać, jak tam <laughs> pływa wszystko. Jaja jak berety. Normalnie wszystko tutaj jest obglonione dookoła. Dookoła, normalnie dookoła jest wszystko obglonione. Tak samo tutaj. <laughs> Tutaj rośliny wyszły. Ten zbiornik tak jest zaniedbany. Ale zobaczyłem, że tak ładnie zagloniło. Ładny pyłek nam tutaj walnęło. Więc pomyślałem, że trzeba włączyć kamerę, nagrać i do tego jeszcze coś sprawdzić. A sprawdzimy tutaj ten wynalazek. O, e, Chipsy doktor. <laughs> Chihiro, chihirios doktor. Tak, jakoś tam brzmi. Chihirios, niech będzie po polsku. Doktorek, cichy doktor. I tutaj właśnie zrobimy taką, taki motyw, że podłączymy go i poczekamy tydzień. Teraz nie będzie filmów tak jak było, że nagram dzisiaj, później nagram za kilka dni. Tylko zrobię ten odcinek cały i go tutaj podepniemy pod akwarenko. O, już przyczepiłem nawet taki ten. Trochę odsuniemy. Dobra, do góry. Cyk. O, dobra. I niech tak będzie. Troszeczkę może oddalimy. A, to tylko plus się da, a minus już się nie da. Dobra, to nic nie szkodzi. Membranka ta cała jest. Wybaczcie mi, ale muszę po, po, ściągnąć bluzę, żeby podciągnąć sobie rękawy, żeby tam w ogóle włożyć rękę. Ach, dobra, już mamy. <laughs> Zobaczymy, nie? Bo też ciekawy jestem, co, co, na, co na to powie. Zrobimy jakieś tutaj okienko, by się przydało zrobić. Przesuniemy lampę. Cyk. O, dobra. O kurde, żeby tam włożyć to bez kitu. Muszę tutaj trochę przetrzeć obraz. Hmm, mam jakiś prefiltr. Prefiltrem przetrę. Albo damy tutaj okienko na świat zrobimy.
Dobra. I tu pewnie będzie dymek, to tak zrobimy. O, o kutas nam wyszedł. <laughs> Prawie, dobra. O, będzie widać, co się dzieje. Czy doktorek pracuje, czy nie. Ale jaja. Naprawdę to jest to takie glony, ja was nie oszukuję. Kurde, to wszystko pływa. <laughs> O cholera. <laughs> No powiem wam, że kurde, nie spodziewałem się takiej, takiego efektu. Tam rośliny ledwo żyją, bo to akwarium w ogóle ledwo żyje. Ale tym nie będziemy się przejmować. Dobra, trzeba włożyć to do środka. Ła. Cyk. O. Mamy doktorka. Glony chcą na nim siadać. Dobra. Jeszcze zasilacz. I zaraz odpalamy sprzęta, zobaczymy. Cyk, cyk, cyk. Ła, jeszcze nie chce mi wejść. Wejdzie. Dobra, siedzi. Tutaj mamy kabelek. Mało co widać, ale to mało interesujące. Dobra, teraz będzie trzeba zobaczyć T D S. Jaki mamy tutaj T D S? Muszę zobaczyć na zdjęcie. Dobra, obadajmy T D S-ik. Fu, ale te glony śmierdzą, powiem wam. Czy pra-, prawie jak sinica. <laughs> Nie no. Jest ostro, no. Nie będę was tutaj przynudzał jakimiś tandetnymi filmikami. Czekajcie, jakby to zrobić. Hold możemy zrobić. T D S mamy. Ja tutaj zaholduję i wam pokażę. T D S. O kurczę, odwrotnie. <laughs> Dobra, T D S jest sto osiemdziesiąt dwa. sto osiemdziesiąt dwa T D S-u. To mamy do dwustu, czyli w sumie no maksymalnie sto pięćdziesiąt, czyli na sześćdziesiąt litrów muszę na minimum go ustawić. Na minimum go ustawimy. No i zobaczymy, co on tutaj powie. Na sześćdziesiąt litrów, dobra. Mamy go na sześćdziesiąt litrów. Wystartował. Zobaczymy. Tutaj na sześćdziesiątkę chodzi wszystko. Glony są jak ta lala, jak znalazł, bym powiedział. Ale wiecie co? Mam ochotę go, kurczę, trochę podkręcić. <laughs> No tak, no, trochę ciut więcej. Zobaczymy, czy rośliny też przeżyją.
Hmm. Nie, no dobra, zostawimy tak jak jest. I będę monitorował, dodawał zdjęcia teraz w tym filmie, będą kolejne filmy, będą... Tfu, nie, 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 wróć, wróć, nie kolejne filmy, tylko zaraz przeniesiemy się dzień, dru- dzień drugi. Tu będzie dzień pierwszy, dzień drugi, dzień trzeci, dzień czwarty, dzień piąty, dzień szósty. Sześć dni damy mu, zobaczymy, co on tutaj zrobi, czy w ogóle coś zrobi z tym. No zobaczymy, nie? Okaże się. Także do... oglądać do końca. Cholery jasne. Trzy, dwa, jeden. Akcja. Tadam! Cześć. Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Także <clears throat> tydzień, jesteśmy tydzień po. To jest zlepiony cały film oczywiście, ale się przywitałem z Wami tydzień później. Tak, to ja znowu jestem. Efekty jakie widać. Efekty, najpierw zaczniemy od efektów. Efekty są takie. Du, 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 du. Pamiętajcie, pamiętacie? Tutaj przecierałem, tak? No i efekty narosło znowu. Doktorek cały czas chodził. Od środy do dzisiejszego dnia, czyli czwartku, ponad tydzień. I chodził na minimalnym ustawieniu. Teraz go włączyłem na pięćset siedemset. Oczywiście jak ja coś nie przesadzę, to nie mogę żyć, prawda? A przy okazji zobaczycie, do czego może być zdolny. Zacznijmy od tego, co to jest jonizator. Co to jest, nie wiem, jonizacja. Teraz Wam przeczytam Wikipedię, żeby nie było, żebyście zrozumieli mniej więcej, o co chodzi. Na poziomie atomowym albo na poziomie cząsteczki, może nie inaczej. Z jonizacją związane jest zjawisko rekombinacji, czyli proces odwrotny polegający na wzmocnieniu jonów. Zap- przebiega przez połączenie swobodnych elektronów jonami dodatnimi na łączeniu się jonów o przeciwnych znakach w obojętne cząsteczki. W warunkach, w warunkach równowagi tempo jonizacji jest równe tempu rekombinacji, co powoduje utrzymanie się stałego stopnia jonizacji danego środka. Hmm, no i tak, energia potrzebna do jednostkowej jonizacji atomu, to znaczy oderwania jednego elektronu z atomu, maleje ze wzrostem numeru okresu. Większa odległość od jądra i słabsze siły przyciągania elektronu z powłoki wielowalencyjnej, a generalnie, z licznymi wyjątkami, biorąc pod uwagę kolejne wartości, rośnie wraz ze wzrostem numer grupy, numeru grupy. A teraz łopatologicznie, żeby każdy zrozumiał.
Elektroliza wody, przeprowadzana elektroliza wody, czyli tutaj nasz doktorek Chipsy Doktor, powstaje, powstają śladowe ilości ozonu przy normalnym, przy normalnej elektrolizie, którą nastawimy sobie przez program Chipsy Doktor. Śladowe ilości ozonu oczywiście powstają. No tam wiadomo, oprócz tlenu i wodoru. Ozon zapobiega glonom. Ale teraz, żeby nie było tak pięknie, kolorowo, jak się każdemu wydaje, co ma, co to jest ozon? Posiada, co, co, co on robi w ogóle ozon? Posiada silne właściwości aseptyczne i toksyczne, w związku z czym stosowany jest przy dezynfekcji wody. Naturalnie gromadzi się w stratosferze, tworząc warstwę ozonową, która pełni ważną rolę w pochłanianiu części nadfioletu nadchodzącego ze Słońca do Ziemi. Czyli teraz tak, jeżeli ja go teraz nastawiłem na max, czyli tą tabelkę, co teraz widzicie tutaj przed sobą, T D S i rozmiar zbiornika u góry w linii poziomej, T D S po lewej stronie w linii pionowej i na krzyżowaniu się tych dwóch składnych mamy zalecane ustawienie Chipsy Doktor, tak? No i ja teraz, jak widzicie, miałem około dwieście T D S-u, między sto pięćdziesiąt a dwieście, no to ustawiłem tutaj najmniejszy na sześćdziesiąt litrów. Ale nie byłbym sobą, gdybym go nie podkręcił. Oczywiście. <laughs> I ja już tutaj testowałem. Ja go podkręciłem na maksa, był kiedyś, wziąłem, wziąłem sobie na maksa w tym małym akwarium. I powiem wam, że wybił glon i wybił mi rośliny. To nie jest żarty, to nie są żarty, że to jest, że Chipsy Doktor nie działa, że Chipsy Doktor to zabawka i można sobie zrobić doktorka samemu, własnoręcznie, z sitka od herbaty i z, nie wiem, z zepsutego laptopa zasilacza. To jest błąd, można sobie nabawić kłopotów. Chipsy Doktor, ja tu nie bronię wcale tego doktorka. Wpadł mi w ręce mm, z hajsów z YouTube'a. Nie wiem, co mam wam skłamać. Dostałem pieniądze, wypłatę z YouTube'a i stwierdziłem, że kupię Chipsy Doktor i się nim pobawimy. Dlatego zachęcam do... Ale to jeszcze powiem na końcu filmu. Więc się nim bawimy. Ja teraz go ustawiłem, dzisiaj go ustawiłem znowu na pięćset siedemset. Żebyście zobaczyli, co się stanie z tym akwarium. <clears throat> Po, dajmy na to tam pięciu do siedmiu dni.
Strasznie czuć w powietrzu ozon. Strasznie, ale wam mówię, że strasznie. I przy takim, przy takiej dawce, około tutaj jest dwieście T D S-u, przy takiej dawce ozonu on wybije tutaj, wybi-, ten ozon strasznie wybije, wysterylizuje mi ten zbiornik i zobaczycie, o co biega w następnym filmie. Także nie ma co mówić, że nie. Ja wiem, że to jest droga zabawka, za droga. No to jest fakt, to jest za droga zabawka, ale mm, zrobić z robotę zrobi, tylko no nie tak jakby każdy się spodziewał, tak? No ta na te glony akurat widzicie, przy takiej dawce no, optymalnej nie, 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 nie ten, nie, nic nie zdziałało. Ale sądzę, że teraz tutaj za tydzień czasu znowu zrobimy film i tu będzie niezły, niezła groza w tym zbiorniku przy takiej dawce ozonu. Dobra, a teraz ogłoszenie małe parafialne, zostańcie do końca. Zapraszam do wspierania mojego kanału. Macie przycisk na stronie mojego kanału, jak też link pod spodem, pod filmem. I chciałbym wam, was powiadomić o tym, że dla każdego patrona będę, mm, będę po prostu prywatnie odpisywał, będziemy prywatnie wiadomości pisać, jeżeli zajdzie taka potrzeba, i będę pomagał. Tam są y, kwoty wydzielone, więc co oczekujecie ode mnie, płacicie taką kwotę i mogę prowadzić nawet zbiornik. To dla mnie nie problem, czy pomóc wyjść z glonów, czy pomóc wyjść w nawożeniu, sprawdzić parametry. Także zapraszam do, jeżeli chcecie, bo jeżeli chcecie właśnie wspierać, to taki etap, właśnie taki etap wspierania przez pomoc z mojej strony dla Was. Przepraszam Was, że, że tak zrobiłem, ale musiałem, bo za dużo wiadomości przychodziło i musiałbym mieć etat, pełny etat pracy internetowej, online, zdalnej i tylko siedzieć po prostu i każdemu odpisywać. To jest było za dużo, ja nie mogę sobie na to pozwolić, ja mam akwaria, pracę normalną, bo ja nie żyję z YouTube'a, nie żyję z akwarii, tylko żyję z pracy. Swojej pracy żyję i no niestety nie, nie, nie mogę wszystkim pomóc, dlatego tak, tak zrobiłem dotację, donaty na wspieranie kanału. Jeżeli ktoś chce wesprzeć, proszę bardzo, nic przeciwko, my się będziemy dalej bawić. Także no myślę, że to będzie prawidłowa strona medalu. Także do, do następnego filmu. Zobaczymy, co zrobi za tydzień ten jonizator. Trzymajcie się, hej!